Nie. Ostatnie śniadanie
Before Denny's.
before ten tutaj Ania nam uszykowała.
Dzisiaj idziemy do airplane!
You're going to the airplane today. Cieszysz się?
A jutro wracamy.
Tak. dwudziestego ósmego wylatujemy, dwudziestego dziewiątego wracamy.
And we have bacon here step one.
Chciałam wam pokazać, jak się otwiera kartony mleka w Kanadzie.
That you like, but this is a good step one. When you're still eating, when you're done eating, we have to go wash our hands.
Jeszcze, like, my mieszkamy w takiej części Kanady, gdzie nie ma worków na mleka, ale są, like, out east. Oni używają worki do mleka.
Are you commenting on milk?
Yeah, because it's weird how you open it. People don't. God damn it.
You want bags?
Oh, where is it? Where is it?
Oh,
I tak to wygląda z góry.
what's your favorite part?
Okej. Zdjęliśmy tutaj pościel. Już robię, już robię pranie. Chcę, wiecie, zostawić to w miarę ogarnięte, żeby Ania nie musiała. Podręczny, dodatkowy bagaż. Już, już, kochanie. I tutaj pranie. Umyłam też wszystko tutaj w łazience, żeby było czyste. Lustro tylko chciałam jeszcze im przetrzeć. No i będzie wyglądać prawie, jakbyśmy tutaj nie byli. Tu śmieci. We should be, but
Can you not see yourself? Like, can you not turn your...
not with this camera. But it should be fine.
You are in the frame.
Okay. How was your walk? <laughs>
Your what?
Ask
Kanada płacze, że wylatujemy. Boo. Boo. Na lotnisku tutaj ciocia Ania się cieszy. I Emą, i Gabi, John, a ja nagrywam.
Yeah.
Happy. <laughs> Sorry, okay, I'll help you. Oh, you're good. Tutaj mają kubki takie w Starbucksie, takie kanadyjskie. Też jest Banff, Alberta. Te Canada są fajne. Powiem szczerze, bardzo mi się podobają. Tutaj jest Calgary Banff i Alberta.
Lot z powrotem to mieliśmy Calgary do Frankfurtu. W Frankfurcie mieliśmy cztery godziny i potem lot do Warszawy. Powiem wam szczerze, że to jest o wiele lepsze niż lot przez Zurych, który mieliśmy w drodze tam, no ale my wybraliśmy po prostu najtańszą opcję, jeśli chodzi o te bilety. I tak bardzo dużo zapłaciliśmy za te bilety. Nie żebym to trzymała dla siebie, ale żebym was pomyl- nie pomyliła, to osiemnaście i pół tysięcy dla nas piątkę. Gabi zapłaciła dziesięć procent za normalnego bilety, yy, dziewczynki po osiemdziesiąt procent. E, No, ale jeśli chodzi o sam lot, to był bardzo wygodny. Lecieliśmy Discover Airlines w drodze z powrotem i naprawdę było ok. Nawet z Johnem obejrzeliśmy jeden film. Gabi nam zasnęła y, w tym bassinet i to jest coś, co polecam. My dopłaciliśmy pięćdziesiąt dolarów, e, żeby usiąść, żeby mieć jedno miejsce tam e, w przodzie i przez to, że jesteśmy rodziny, po prostu automatycznie nas przesiedli, żeby mieć to, to miejsce, ale to jest coś, co mega, mega polecam. Jak lecicie e, z niemowlakiem, to weźcie miejsce z bassinet. To się nazywa po angielsku bassinet i to jest kluczowe, bo ułatwia po prostu życie. Generalnie, jak, jeśli chodzi o loty z dziećmi, to my jesteśmy mega wyluzowani i to też pomaga z dziećmi. Jak wy się nie stresujecie, to dzieci też mniej się stresują. Taka uwaga. E, Ale generalnie jak dzieci chcą oglądać bajki, pozwalamy im oglądać bajki. Mamy też bardzo dużo przekąsek ze sobą. E, Mamy też po prostu różne kolorowanki i zabawy, które wiemy, że dzieci e, będą im się podobać. W drugim samolocie z Warszawy do Frankfurtu ja miałam całe trzy siedzenia koło siebie wolne i też z Johnem robimy coś, co nazywamy divide and conquer, że on jest z dwójką dzieci, ja z Gabi lub na odwrót. A i jak ktoś jest zmęczony, ktoś śpi, jak ktoś chce oglądać film, to k- ogląda filmy. Naprawdę dajemy sobie po prostu dużo grace w tych sytuacjach. A i jak mówię, pakuję bardzo dużo przekąsek, bardzo dużo zabawek różnych, co myślę, że dzieciom będzie się podobało. I jak widzicie, Gabi super się zachowywała, super latała, a fajnie się bawiła. Naprawdę loty przecudowne. Już dziewczynki są w sumie trochę przygotowane, jeśli chodzi o takie loty i to już nie jest ich pierwszy raz, to może dlatego dla nich to już jest easy peasy lemon squeezy. Gdzie jesteśmy? W Frankfurcie.
Frankfurt.
Po długim locie, y, długim, ale krótszym niż Zurich, um, Calgary, osiem i pół godzin mniej, bo w sumie wylądowaliśmy czterdzieści minut wcześniej, niż powinniśmy. E, no i jesteśmy teraz w Frankfurcie. Teraz zaczyna być nasza noc. A tutaj jest szósta rano. So wszyscy inni są. O, cool. Poczekajcie. Takie miejsca do spania, kabiny do spania. Pretty cool.
Might come back here.
<laughs> Miejsce na prysznic. Mamy tutaj cztery godziny.
Check-in's at ten, or boarding's at ten, so like three
Okej. trzy godziny z hakiem. Um, no. Ema już zasnęła w wózku. Tylusia super tutaj daje radę. Co się dzieje? I know, sweetheart. Zaraz usiądziemy, Tylusia i ten. I only see one coffee.
Chcesz ciepłą czy zimną?
Zimno. <laughs> John.
Ciepła dla ciebie.
Thank you.
Tatuś ma nowy.
Tak.
Czy będę miała występ?
Będziesz kiedyś miała występ w szkole. No.
Ema może
Wróciliśmy do domu. Ula i Roman pilnowali
Hej.
Bo Ema, ja mam to czerwone.
dom. Tak się tutaj pokazuje Uli kamerę nową. Fajne, nie?
Bo po prostu
Piękna, ale y,
Pretty cool. And it's like, to jest gimbal, so like możesz ruszać ręką, tak jak teraz bardzo gwałtownie ruszam. Jest, będzie cały czas stabilne. Możesz tak, tak.
Yeah, and this is that's
I można nagrywać tak lub tak. Like, bo wtedy jest w poziomie.
a skąd ją wytrzasnęłaś?
Spróbuj mnie nagrać teraz.
To jest teraz najbardziej popularne.
Ale, <laughs> ale gdzie to, gdzie kupiłaś online, czy...
<laughs> To jest e, Visions, bo akurat mieli i mieli like rebate. So, yeah. I na przykład też możesz zrobić tak, że wypatruje twoją twarz. So teraz like it's detecting tata's face. Tak? Widzi taty buzię.
Mhm.
I cały... No musisz ze mną iść.
A, okej.
<laughs> Widzisz, cały czas widzi taty buzię. Ja się ruszam i cały czas zoom i focus jest na tatę buzię. Mimo to, że ja się ruszam.
So to jest like na to jest specjalnie na TikTok i tak dalej, że jakby cały czas jest focus on you.
Aha.
No i możesz to wyłączyć.
I ile takie cudo kosztuje?
Eee, dużo. To jest lens, a tutaj jest bez lens. I robi taki naturalny fisheye.
Mhm.
I można dokupić różne lensy, żeby na jeden był taki bardziej vintage i tak dalej.
Mhm.
I to wszystko jest, wiesz, tak opakowane, że ci się aż tak nie niszczy, nie?
Mhm.
Taka sytuacja. Zaraz wam pokażę. Jest kolejny dzień, jestem padnięta, jest y, prawie trzynasta. Dopiero zjedliśmy. E, rano Gabi miała e, rano Gabi miała szczepienia. Tutaj o drugiej nad ranem budowaliśmy z Emą coś takiego. Zasnęliśmy też tutaj. Tutaj są produkty, które kupiłam i kupiliśmy i dostaliśmy z Kanady. Tutaj jest nasze czyste pranie na podłodze. E, no i to teraz ogarniamy i tak dalej. Jestem, jak mówię, jestem padnięta. No ale czas. Zaczynamy od tego. Ja już jestem najedzona. Dużo wody dzisiaj piję. Mm. Rozlałam sobie kawę dzisiaj też. Super. E, dobra, biorę się za ogarnięcie tego. E, dzisiaj moja babcia ma wystawę i chciałam tam pojechać, ale nie wiem, czy dam radę. Mm. Mm. I zanim ktoś powie, gdzie John, John pracuje dzisiaj, też z domu, e, żebyśmy mogli też ogarnąć te wszystkie rzeczy rano, e, ale jak mówię, one thing at a time. Nie mam tutaj jakiegoś bardzo satysfakcjonowego <laughs> sprzątania, bo po prostu wszystko pozbierałam, pochowałam. E, Pochowaliśmy walizki, to zajęło ten cały, po prostu cały dzień, a, bo byliśmy padnięci. Powiem wam szczerze, to jest pierwszy raz, od kiedy pamiętam, żeby mnie tak jetlag złapał i ja po prostu byłam przez półtora tygodnia prawie mnie trzymał ten jetlag. Budziłam się w nocy o drugiej i nie mogłam potem zasnąć i bardzo ciężko mi było się przestawić po prostu na, na ten czas polski. Ale powiem wam szczerze, że za-, zawsze jakoś mam y, ciężko y, z powrotem. Jak, gdzie, jak lecę do Kanady czy lecę do Stanów, to mam mniejsze problemy niż jakbym leciała, y, w-, niż jakbym wracała. Dajcie znać, co wy robicie, jeśli chodzi o jetlag, co u was się najbardziej sprawdza, bo jestem ciekawa. E, bardzo mi się podobał w tym filmie reakcja Uli i Romana na dzieci. A zawsze jak one, oni są roz-, rozstają się przez dłuższy czas, to powroty są bardzo takie dla mnie urocze, a bo dziewczynki widać ten, tą więź po prostu i dla mnie to jest, e, bardzo miło się na to patrzeć.
Jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja, i Emma, i Gabi, i John, i wszyscy w Kanadzie życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Już wracamy do takich regularnych vlogów już z Polski. Będą vlogi z Back to School. A, i po prostu cieszę się <laughs> po powrocie też z wakacji. Fajnie jest wrócić do domu i wrócić do naszej rutyny.
Folded on the lawn chair in all the colors. Summer love.